Edykt cara rozwiązujący jednym pociągnięciem pióra te bractwa trzeźwości. Dlaczego? Car wyjaśniał, żeby nikt nie ograniczał wolności mego narodu w piciu wódki, dodajmy. Także no, tu jest wiele zabawnych rzeczy, między innymi chwała dla Polek. Na przykład pisarz historyczny Kaczkowski pisał, że jak jakaś Polka wyszła za Niemca, to go zaraz tak omotała, że na zawsze był stracony dla niemieckiej sprawy. No i jeszcze ostatni tylko przypadek, bo mówię, życiorysy staram się dawać maksymalnie barwne. Książę Adam Czartoryski, największy dyplomata Polski w historii, minister spraw zagranicznych Wszechrosji, przyjaciel cara Aleksandra I już od jego młodości. No tak się z nim przyjaźnił, aż zakochał się w jego małżonce. Za wzajemnością i za wiedzą i z poparciem cara, wtedy carewicza Aleksandra, bo on miał tabun pięknych kochanek, a oni się kochali przez całe życie, ta Elżbieta, tylko że urodziła się córka. No jak to doszło do ojca Aleksandra I, późniejszego cara Pawła I, rozzłościł się, kazał przyjść tej synowej Elżbiecie z córką. No ona się pojawiła i car patrzy na niej i mówi: Elżbieto, ty i Aleksander jesteście blondynami, to dlaczego twoja córka ma ciemne włosy, ciemne oczy i w ogóle? Na to ona bąknęła: wola boska. Och, to wściekł się car Paweł, to ja tego przeklętego Polaczyskę poślę co najszybciej na Kamczatkę, niech się kocha z niedźwiedzicami. A ona wtedy powiedziała, to ja też pojadę z Polakiem. No w końcu wysłał go na ambasadora do Sardynii. To też proszę do obejrzenia, proszę potem do zwrotu. W każdym razie te książki są. A teraz przechodzę do głównego tematu Węgry. Najpierw tak dla... Chciałbym puścić w obieg jedno, co ilustruje, dlaczego Orban jest tak popularny. Jest przede wszystkim, ma piękną żonę, pięcioro ładnych dzieci, jest dynamiczny. Ja słuchałem w internecie węgierskim niejednokrotnie, jak się bawi, śpiewa pieśni narodowe. No jest bardzo dobrym też, jeśli chodzi piłkarzem, ale przede wszystkim jest ogromnie bezpośredni. I to jest tym jego ogromnym plusem. A zaczął, ja byłem wtedy na Węgrzech na pogrzebie zamordowanego przez komunę powieszonego wspaniałego premiera węgierskiego powstańczego Imre Nagya, to wtedy Orban już jako młody człowiek odważył się Na powiedzenie pierwszy w całej Europie Wschodniej ruski hozo, Rosjanie do domu. A w Wyborczej jeszcze 2 lata później mówiono, że wojska sowieckie powinny pozostać w Polsce. Teraz już wspominałem o powstaniach węgierskich, polskich. Tu akurat jakiś jeden z moich przyjaciół węgierskich zrobił. Są rozbiory, tak polską historię, tak w skrócie te powstania i wydarzenia i węgierskie. Tylko zapomniał o powstaniu kościuszkowskim właśnie 794, ale tak dla porównania to z ręka węgierska. Teraz chciałbym tu dodać, że dla mnie Węgry, gdy pierwszy raz na nie przybyłem, zresztą no, byłem razem, mieszkałem, tak wszystkie pobyty jak wliczę i stypendia, to 4 lata na Węgrzech poznałem ich ogromnie dobrze. Mogę powiedzieć, że wielokrotnie uczestniczyłem setki razy w nocnych rodaków rozmowach przy winie z różnymi skutkami. To się u nich nazywa to tak pięknie kalandozások a Bús Magyar Éjszakába, wędrówki w smutną noc węgierską. No i w czasie, tu miałem jako młody, już jako w czasie studiów, po studiach opiekowałem się bardzo licznymi grupami węgierskimi, także poznałem tysiące Węgrów. No i muszę powiedzieć, tu od razu trzeba powiedzieć na pocieszenie, bo nam się wmawia, że nasza historia jest wyjątkowo tragiczna, taka absolutnie, a bzdura, proszę Państwa. Na przykład węgierska moim zdaniem jest o wiele tragiczniejsza. My mieliśmy tragiczną drugą wojnę światową. Zresztą każdy z nas kogoś stracił, ja też ojca. To było naprawdę, no oczywiście 123 lata niewoli, no ale Węgrzy mieli kilkaset lat niewoli od 1526 roku, Czesi też mniej więcej tego czasu, tak dalej. Ale było coś jeszcze innego. Otóż jakiej niewoli? Na przykład my się, dlaczego oni mają teraz kompleks małego narodu? A jeszcze dodajmy, podstawowa sprawa. Wyrzekamy i można to zrozumieć i żałujemy, jak się pojedzie i widzi na przykład to polskie podniszczone dziedzictwo we Lwowie i w innych terenach, jak to wszystko nieraz upada, zniszczone kościoły, cmentarze i tak dalej. Straciliśmy lwowskie, Wileńszczyznę, ale Węgrzy stracili dużo więcej. Oni mieli do 1920 roku do pokoju w Trianon, gdzie ich rozebrano, mieli terytorium większe od dzisiejszej Polski, 320 tysięcy kilometrów kwadratowych, teraz mają 93 tysiące i można powiedzieć, że oni stracili nie tylko swój Lwów i Wileńszczyznę, ale swój Kraków, bo dla nich Siedmiogród opanowany przez Rumunów to jest jakby ich Kraków, tam zresztą Rakoczy, Batory, to wszystko pochodziło stamtąd. Niezależne państwo węgierskie w pewnym okresie to był ten Siedmiogród. Stracili swoją Wielkopolskę, to można by z kolei porównać te tereny koło Bratysławy, Koszyc i tak dalej. No, ponad 4 miliony Węgrów żyje za granicą, tu w terenach sąsiednich i właśnie Orban robi ogromnie wiele dla przyciągnięcia tych Węgrów, dla poczucia, że oni... To nie jest takie lekceważenie spraw polskich, jakie okazuje rząd Tuska, choćby do Polaków, wobec Polaków w Niemczech, którzy nie mają praw mniejszości, którym nie zwrócono nawet zrabowanego mienia z czasów przez Hitlera, bo mniejszość polska była uznawana nawet za nazistów do 1939 roku. A Orban dał im kartę Węgrów, każdy może uzyskać obywatelstwo węgierskie. Już w pierwszym tygodniu zgłosiło się parędziesiąt tysięcy Węgrów, różnych tych z odpowiednimi prawami, przywilejami, żeby czuli łączność. Teraz ja patrzę na to, no historia, my mamy tak opisane wstrząsająco, bo ja mówię, muszę to powiedzieć, żebyście Państwo widzieli już, co znaczy Orban, który jest pierwszym wielkim mężem stanu dla Węgrów, którzy byli stłamszeni przez dziesięciolecia niesamowicie, którzy mieli najkrwawszy reżim stalinowski, to dopiero jak się widzi tą całą historię. To jeszcze najpierw chciałbym, żebyście Państwo kiedyś zwrócili uwagę na dwa hymny, polski i węgierski, jeśli będą grane tuż po sobie. No to proszę Państwa, nasz Mazurek Dąbrowskiego to jest dziarski, szablą odbierzemy, dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy i tak dalej. A węgierski hymn to jest no, ogromnie smętnawy, tragiczny. Isten áldd meg, ó magyar, jókedvel beségel, nyújts feléje védő kart, hakisd ellenségel. Więc tak, Boże, pobłogosław Węgry, gdy walczy dobrą wolą, bogactwem, wtedy wysuń przed nie opiekuńczą broń, gdy walczą z wrogiem. I teraz najsmutniejsze. Borsos, aki régen tép, hozd rá vikes Elbinhette ez a nép múltat és jövendet. Że po tym złym losie, który dławił nas, Węgrów, przez stulecia, daj nam wreszcie, Boże, weselsze lata. Bo ten naród odpokutował za przeszłość i przyszłość. No proszę Państwa, na przykład my mamy u Sienkiewicza opisy wstrząsające ogniem, mieczem i potopu. Ale ile to trwało? 5 lat. Właściwie tak. No może troszkę więcej, bo 1648 do 60, 1660. A na Węgrzech tego typu krwawe przepychanki na terenie Węgier trwały sto kilkadziesiąt lat. Ciągłe walki między Turkami a Austriakami od 1526 roku do 1699. Na dodatek u nas ubolewano na jasyry tatarskie, ale to były z pogranicza, z Kresów, a na Węgrzech wyciągano Węgrów, no Buda, czyli dzisiejszy Budapeszt, Lica, to tam rządzili też Turcy, wywozili tysiącami Węgrów i wiecie Państwo, dlaczego my się zastanawiamy? No Węgry, nasz potężny sojusznik, który nas bronił i wobec Krzyżaków, i wobec Czechów, i sojusznik wobec Niemiec. W pewnym momencie za Ludwika Węgierskiego to miał granicę, tak się państwo Węgier rozciągało się od Bałtyku, dzięki nam po Adriatyk. I jak to było, że oni się tak liczyli wtedy? Ale ile Węgrzy liczyli ludności w 1490 roku, gdy zmarł ich najwybitniejszy wtedy władca, król Maciej Korwin, zdobywca Wiednia. Wtedy mieli 4,5 miliona ludności, 4,5 miliona, tyle co ówczesna Anglia. Minęło 200 lat, ilu Węgrów zostało? 2 miliony po 200 latach. No więc to wszystko, te przegrane wojny właściwie ostatnich stuleci, wszystkie powstania przegrane, nawet raz już wygrywali z Austrią w 1849 roku, to Rosjanie się włączyli. Potem wszystkie wojny przegrane, albo samym w ostatnich kilkuset latach, gdy sami je prowadzili, albo z sojusznikami Austrią i Niemcami, więc dość nieszczęśliwie to było. No i potem XX wiek, to już nie chciałbym się wdać w szczegóły, ale to już szczególnie taka tragiczna historia, począwszy od tego, że im narzucono ten pokój niszczący w Trianon, rozbierający ich po Republikę Rad. W 1919 roku powstała tam komunistyczna Republika Rad, bo nikt nie chciał brać władzy, a komuniści wziąć, bo takie zalecenie. No i zgubili Węgry do cna, nie mówiąc, że wprowadzali ogromnie głupie zarządzenia, nie tylko antykościelne, zniesienie hymnu, ale na przykład, rządzili już wtedy w większości komuniści żydowscy w przeważającej części. Tam był ten problem na większą skalę niż w Polsce, ale na przykład Zakazali produkcji i sprzedaży wina. No, kto zna węgierską kuchnię, to wie, że nie bez wódki, ale bez wina nie rozbieresz. Także po prostu te potrawy pikantne są, ogromnie potrzebują wina i w rezultacie pierwsze rozruchy przeciwko komunie węgierskiej to były handle producentów wina nad Balatonem. Było szereg ofiar śmiertelnych. Ale przypomnę, tu warto, że w 1920 roku, jak już rozbito na Węgrzech komunę, regent Węgier Horthy oferował Polsce pomoc. Chciał nawet przysłać tu oddziały wojskowe na pomoc, gdy Warszawa była zagrożona. Czesi się nie zgodzili na przepuszczenie przez ich terytorium, ale przysłano bardzo wielką ilość amunicji, która ogromnie się przydała w bitwie pod Warszawą. Dobrze mnie słychać?
Tak, tak.
Druga wojna, znów trzeba, znów no, przypomnieć, 39 rok, nie byłoby polskich lotników w Anglii, nie byłoby i brygady generała Maczka i tego mnóstwa, gdyby nie to, że była ucieczka przez Węgry, bo wszystkie inne, północ, wiadomo, była zablokowana, zachód, wschód, a Węgrzy mimo nacisków niemieckich nie zgodzili się na przepuszczenie ich wojsk przeciw Polsce. 140 tysięcy uchodźców przeszło na Węgry najpierw, a potem ta bardzo wielka część wojskowych przy tolerancji Węgrów przeniknęła na zachód. Także były te piękne, tu tradycje się ogromnie spełniły. No, ja jeszcze nie mówiłem oczywiście o tych wcześniejszych tradycjach, na przykład ogromny kult generała Bema, który jest uważany za jednego z największych bohaterów węgierskich. Największy poeta węgierski Sándor Petőfi pisał o nim wiersze, no, pełne już takiego upojenia, podziwu dla niego, był jego adiutantem. Zginął zresztą od dzidy kozackiej w stylu tam Mi ne győznénk, hisz Bem a vezérünk, a szabadság régi bajnoka, bosszúálló fénnyel jár előttünk, Ostrołęka véres világa. No tu znany jest wyraz Ostrołęka. Czyż my nie zwyciężymy? Przecież Bem jest naszym wodzem, mściwym światłem, dawny bojownik wolności, mściwym światłem jawi się przed nami krwawa gwiazda Ostrołęki. Ale druga wojna. Wcale nie chcieli wejść w tę wojnę po stronie Niemiec, ale były ogromne naciski. Premier Teleki, który Dał schronienie Polakom, popełnił samobójstwo, ale kto wie, jak się zachowywali żołnierze węgierscy na terenach tu polskich, czy tam na Kresach, to byli, chronili ludność polską, a co więcej, niejednokrotnie przepuszczali przez swe linie partyzantów, czy pomagali, sprzedawali broń. I ja miałem taki zabawny, króciutki słowniczek polsko-węgierski wydany przez Armię Krajową. Słownik, jak widać, był pisany przez kogoś pełnego nadziei, że wszystko z Węgrami można zrobić. Było na przykład takie pytanie, czy ten karabin, rewolwer, czołg jest do sprzedania, a może do wymienienia za wódkę, żywność. Także był wielki optymizm. Notabene Węgrzy negocjowali potajemnie z aliantami wyjście z wojny i upominali się, żeby weszli do nich jako wojska okupacyjne żołnierze polscy z armii na zachodzie. To jest takich scen barwnych bardzo wiele, ale znów mówię, wojny przegrane, aha, jeszcze do historii Węgier. Straszne wojny domowe, myśmy tego nie odczuwali. Notabene ja mówię, nie tylko tragiczniejsza od naszej historii jest historia Węgier, ale Irlandii, krajów bałkańskich, innych nam wmawiają, że nasza jest wyjątkowo tragiczna, ale na przykład królobójstwa. U nas królobójstw nie było poza jednym Przemysława II Wielkopolskiego, zresztą w interesie margrafów Brandenburgii. Na Węgrzech już 6 królobójstw w XI wieku, siódme niepewne, tron zawalił się pod królem w czasie koronacji. Także spiski. Mówiłem, przegrane wszystkie powstania, przegrane wojny, spiski. No Węgrzy, choć mają wielki temperament, ale raczej do tańców, zabawy, śpiewu oczywiście, ale tak są o wiele powściągliwsi od nas i nie mają w żadnym razie zmysłów do konspiracji. Więc dlatego wszystkie spiski zostały wykryte. U nas zmieniały się w powstania, u nich to przykładowo jest rok 1944, przygotowuje się powstanie przeciwko Niemcom, którzy okupowali w międzyczasie Budapeszt, oskarżając o zdradę Horthyego i tak dalej. Gdzie się spotykali spiskowcy? W jednym z najludniejszych punktów miasta spiskowcy oficerowie w Margit Kert, ogrodzie Małgorzaty, przy moście, takiej restauracji przy moście Małgorzaty, i opowiada pułkownik Almasi. Właśnie szukał kogoś ze znajomych oficerów, pyta kelnera, a kelner na cały głos mówi: a panowie spiskowcy, druga sala w lewo. Znaczy dziwicie się państwo, że taki spisek musiał upaść.
No i potem niestety wpadli pod najokrutniejsze, no poza Albanią, powiedzmy, Chinami, Koreą, rządy komunistyczne, bo Matiasz Rákosi, akurat u nich rządziła cała wierchuszka, to możecie Państwo zresztą przeczytać, choćby jest taka książka Wiek Żydów, nawet zapomniałem w tej chwili autora żydowskiego, bardzo rzetelna książka, gdzie pisze się o tych, na Węgrzech rządzili po prostu absolutnie komuniści żydowscy. Tam nie było wyjątków typu Gomułki, którego wsadzono do więzienia, ale nie stracono. Na Węgrzech, jak był taki narodowy komunista w biurze politycznym Rajk, to został powieszony przed celą, w której siedziała jego żona. Bezpieka była całkowicie opanowana przez komunistów żydowskich, a na czele Węgier rządził krwawy Matiasz Rákosi, właśnie Rot, i walka z Kościołem na niesamowitą skalę, rozwiązano zakony, aresztowania, ale tu dodajmy, że na początku, w pierwszych wyborach po wojnie wygrała partia drobnych rolników, prozachodnia, Mikołajczykowska. Ona miała prezydenta, premiera i większość w parlamencie. Komuniści tylko dostali 17%. Ale cóż to znaczyło dla nich, jak nacisnęli, żeby mieć swego ministra spraw wewnętrznych w rządzie, no i on wykrywał spiski. W pewnym momencie wykrył rzekomy spisek premiera Ferenca Nagya przeciwko własnemu rządowi. Na szczęście premier był w Szwajcarii na urlopie, to już nie wrócił do tego. I były ciągłe aresztowania, Sowieci pod różnymi pozorami aresztowali. Ponieważ tu jesteśmy blisko Kielc, to ja może tu wspomnę, to się wiąże już z dzisiejszymi czasami. Otóż na Węgrzech Maria Schmidt, jedna ze współpracowniczek premiera Orbana, najbliższych, jest dyrektorką Muzeum Terroru Komunistycznego. To takie muzeum jest i w Czechach, i w NRD, byłym NRD w Niemczech, w Polsce nic takiego nie ma. Ale ta Maria Schmidt pokazała, że to, co było w Kielcach, a w Kielcach rzekomy pogrom 1946 roku, pierwszy zdemaskował, jest w mojej książce też, Michel Mojsze Chęciński, bardzo rzetelny żydowski autor, były major WP pochodzenia żydowskiego, i on napisał w swojej książce wydanej w 1980 roku w Nowym Jorku Poland Nationalist Anti-Communist Antisemitism, Że cały pogrom rzekomy był zorganizowany oczywiście przez Bezpiekę Polską, a przede wszystkim przez NKWD i na czele tego stał sowiecki major Diomin. Kiedy ten rzekomy pogrom zorganizowano, zresztą w drugim tomie IPN-u na temat Kielc są moje artykuły z naszego dziennika, tam można szerzej przeczytać. Otóż dlaczego zrobiono, wtedy zainscenizowano ten pogrom? To było w 3 dni po sfałszowaniu w referendum przez komunistów. Chodzi o odwrócenie uwagi Zachodu, a zresztą 4 lipca zaraz było przyjęcie w ambasadzie amerykańskiej, wszyscy ambasadorzy, wszyscy mówili, Polacy, dzicy, antysemici, tłum, etc. Otóż takie rzekome pogromy były nie tylko w Polsce. Otóż Maria Schmidt opisała, ile było takich inscenizacji na Węgrzech, Miszkolc, Komarom, w Topolczany w Słowacji, w Bratysławie, w Munich. I zawsze kiedy następowały takie rzekome pogromy organizowane przez Bezpiekę NKWD, kiedy na przykład Sowieci aresztowali kilku posłów partii rządzącej, drobnych rolników, zachodni dyplomaci zaczynali protestować. No to robiono pogrom i już tylko mówiono, no dzicy barbarzyńscy Węgrzy albo dzicy barbarzyńscy Polacy, Słowacy i tak dalej. To była stała metoda, także tu przy okazji. Ale na Węgrzech był dużo brutalniejszy terror, o wiele więcej osób stracono, potrafiono więzić też areszt, na przykład więziono ogromną ilość osób i może tylko, i przy tym dodajmy jeszcze tak, kraj, który ma wspaniałe gleby rolnicze, tak jak u nas hrubieszowskie i tak dalej, został doprowadzony do głodu, bo równocześnie Węgry prawie nie miały surowców, poza uranem, który wyeksploatowano. No to tam wzięto, co zrobiono? Tam zaczęto budować, że Węgry mają być krajem węgla i stali, bo trzeba przygotowywać się do wybuchu wojny, imperializm grozi, poniszczono bardzo te tereny rolnicze i był głód, ogromna wegetacja ludzi. A teraz jeśli chodzi o aresztowania. W więzieniu znalazła się wielka część parlamentu, jeden prezydent Illi, drobnych rolników, następny socjaldemokrata i tak, i ciągle dziesiątki pisarzy. U nas to była zupełnie inna skala. No i muszę Państwu powiedzieć na przykład dwie tylko takie charakterystyczne historie, bo nie ma czasu na wgłębianie się.
Rozmawiam kiedyś z wnuczką, z córką, przepraszam, prezydenta Węgier Sokosicza, socjaldemokraty.
Zaraz, zaraz, niech przejdzie tutaj.
I pytam ją, czy to prawda, to co pisali na Zachodzie, że pani ojciec został aresztowany na koniec obiadu u krwawego dyktatora Rakosiego. Ona mówi, no to nieścisłe, to nie był obiad, to była kolacja. Otóż po sutej kolacji pan Rakosi, który lubił, to był ogromny cynik, morderca, lubił zaskoczenia swoich gości, na koniec obiadu daje mu do podpisu przyznanie się do winy, że przed wojną szpiegował komunistów, był socjaldemokratą, że w czasie wojny współpracował z Gestapo, a potem był agentem angielskim. Ten zaczął protestować, a na to Rakosi, jeśli podpiszesz, czeka cię los Tilliego. Poprzedni prezydent dożywotnie więzienie. Jeśli nie podpiszesz, los Rajka, kara śmierci. No i cóż mo zrobić? Podpisał, ale mówi, a potem Rakosi zadzwonił do jego żony, a do matki tej mojej rozmówczyni i mówi, wiesz, nie zapraszałem cię, bo miała być taka dyskusja o polityce, nie chciałem cię znużyć, ale jest już taki dobry nastrój, a moja żona cię tak lubi, ubieraj się. Ta się ubrała, wyszła do samochodu, a tam siedział jeden z goryli Rakosiego służący do więzienia różnych osób, no więc była chora na cukrzycę, nie dano jej insuliny, bardzo szybko zmarła. Inny przykład, bardzo znany poeta György Faludy, tłumacz między innymi, genialny tłumacz francuskiej poezji miłosnej Villona, związany z partią drobnych rolników. Tych oskarżano, tych z drobnych rolników, o szpiegostwo na rzecz Amerykanów. Mindszenty'ego kardynała też oczywiście o szpiegostwo na rzecz Amerykanów. Więc zobaczył, widział, że i tak jest uwięziony, wiedział, czym się to skończy, więc nawet nie protestował i od razu przyznał się do winy, go wymienił jako trzech agentów policji tej amerykańskiego FBI, którzy go zwerbowali, trzech największych, nieżyjących od 100 lat poetów amerykańskich.
Czekaj, Stefan, ja teraz jestem na zebraniu, nie mogę rozmawiać.
Edgara Allan Poe, Walta Whitmana i Longfellowa od Hiawatha, od poematu o Indianach.
No, dziękuję.
To bardzo się spodobało tym węgierskim ubekom, a Woszom tak się nazywali, że się tak szybko przyznał.
Dziękuję.
Tylko zbili go jeszcze raz za to, że się zadawał z agentami o tak trudnych do wymówienia nazwiskach Longfellow, Whitman, Edgar Allan Poe. Ale pomysł był przedni, bo gdy zaczęły się rehabilitacje po śmierci Stalina, to jego wypuszczono pierwszego, bo od razu zorientowano się, że nie mógł być agentem trzech nieżyjących od 100 lat poetów. No więc Węgry doduszono gospodarczo, politycznie, pod każdym względem, no między innymi różnica. Prymas Wyszyński nie był bity, nie był torturowany, Mindszenty'ego ogromnie torturowano, bito, wymuszono na nim przyznanie, jest zresztą to w jego pamiętnikach, zresztą wartych przetłumaczenia. I na Węgrzech dlatego narastało ogromne wzburzenie w 1956 roku i polski Poznań podziałał jak iskra. Poznań był 28 czerwca, nie pamiętam, tak? 56 roku. I to od razu Rosjanie na Kremlu przerazili się, że następni będą Węgrzy i wtedy usunęli w lipcu Rakosiego, ale na jego miejsce został prawą ręką Gere, jego prawa ręka Rakosiego, Gere, jako pierwszy sekretarz. I dalej próbowano tłumić opozycję, choć coraz bardziej wzrastała, przede wszystkim ruch studencki, nasilenie protestów, strajki. No i październik znów Polski podziałał, tak jak iskra. Manifestacja 300 tysięcy Węgrów wznosiła te ogromnie ostre okrzyki. Na to Gere potraktował ją, że tu maszeruje motłoch faszystowski przez radio. No to tłum poszedł szturmować radio, które było bronione przez bezpiekę. Zaczęło się strzelanie do tłumu. Masy Budapeszteńczyków po pierwsze obaliły ogromny pomnik Stalina, same buty były dwumetrowe, także obalano wszędzie czerwone gwiazdy, bo niemal na